Witam wszystkich widzów Tajemitów. W dzisiejszym filmie przedstawimy wam, drodzy widzowie, najbardziej niesamowite zbiegi okoliczności. Często się zdarza, że o czymś myślimy, a potem los stawia to coś na naszej drodze. Może to być spotkanie ze znajomym, obserwacja czegoś ciekawego i tym podobne. Mówimy wtedy z radością, co za szczęśliwy zbieg okoliczności. Gorzej jest, jak zbiegi okoliczności przyjmują formę negatywną i są wręcz niesamowite w swoim charakterze. Pierwszy na naszej liście niesamowitych zbiegów okoliczności jest nieszczęsny samochód Jamesa Deana. Słynny aktor James Dean zginął w strasznym wypadku samochodowym we wrześniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. A wkrótce po śmierci aktora jakiś zły los zaczął podążać za samochodem i wszystkimi, którzy mieli z nim coś wspólnego. Krótko po wypadku samochód został zabrany z miejsca zdarzenia. W tym momencie, gdy auto wjeżdżało do garażu, jego silnik w tajemniczy sposób wypadł z karoserii, miażdżąc nogi mechanika. Silnik został zakupiony przez lekarza, który umieścił go w swoim samochodzie. Niedługo potem lekarz zginął w wyścigu. Roztrzaskał się tak, że nie było co po nim zbierać. Samochód Jamesa Deana został później naprawiony, ale garaż, w którym był naprawiany, z niewiadomych przyczyn spłonął. Gdy samochód został wystawiony jako atrakcja w Sacramento, spadł z podium i roztrzaskał udo przechodzącego nastolatka. Jakby tego było mało, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku samochód w tajemniczy sposób i zupełnie sam rozpadł się na jedenaście części. W latach trzydziestych ubiegłego wieku Józef Figlock, mieszkający w Detroit, szedł sobie ulicą zupełnie sam. Nagle jednoroczne dziecko dosłownie spadło z góry na głowę Józefa z okna wielopiętrowego budynku. Uczestników zdarzenia opanowało przerażenie. Później okazało się, że młoda i nieostrożna matka po prostu zapomniała zamknąć okno, a zaciekawione dziecko wdrapało się na parapet i zamiast wylądować z impetem na ziemi, trafiło w ręce oszołomionego mimowolnego zbawiciela. Cud mówicie? No to jak nazwiecie to, co wydarzyło się dokładnie rok później? Józef szedł ponownie ulicą. Był zupełnie sam i nagle z okna wielokondygnacyjnego budynku to samo dziecko dosłownie spadło mu na głowę. Obaj uczestnicy zdarzenia ponownie zostali opanowani przez przerażenie. Co to jest? Cud? Zbieg okoliczności?
Henry Sigland był pewien, że jest w stanie zawinąć los wokół swojego palca. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku zerwał z ukochaną, która nie mogąc znieść rozłąki, targnęła się na swoje życie. Brat dziewczyny z żalu chwycił za broń i wypalił w Henry'ego. Sądząc, że kula dotarła do celu, zastrzelił się. Jednak Henry przeżył. Kula tylko nieznacznie otarła się o jego twarz i wbiła się w pień drzewa. Kilka lat później Henry postanowił ściąć nieszczęsne drzewo, ale pień był za duży i zadanie wydawało się niemożliwe. Wtedy Henry postanowił wysadzić drzewo kilkoma laskami dynamitu. Od wybuchu kula, która wciąż tkwiła w pniu drzewa, wyrwała się i trafiła prosto w głowę Henry'ego, zabijając go na miejscu. Ktoś powie nieszczęśliwy wypadek, a może niesamowity zbieg okoliczności? Bliźniacze historie zawsze robią wrażenie. Zwłaszcza historia o dwóch braciach bliźniaków z Ohio. Ich rodzice zmarli, gdy chłopcy mieli zaledwie kilka tygodni. Zostali adoptowani przez różne rodziny i tak rozdzielono bliźniaków w okresie niemowlęcym. To tutaj zaczęła się seria niesamowitych zbiegów okoliczności. Na początek obie rodziny zastępcze bez konsultacji i nieświadomości swoich planów nazwały chłopców tym samym imieniem – James. Bracia dorastali nieświadomi istnienia siebie nawzajem, ale obaj otrzymali dyplom prawniczy. Obaj byli znakomici w rysunku i stolarstwie, a obie zamężne z nimi kobiety miały to samo imię – Linda. Każdy z braci miał synów. Jeden z braci nadał swojemu synowi imię James Alan, drugi brat swojemu również James Alan. Potem obaj bracia zostawili swoje żony i ponownie się ożenili. I jak można już przypuszczać, obie piękne kobiety miały na imię Betty. Każdy z nich był właścicielem psa imieniem Zabawka. Praktycznie nie wiedząc o sobie, żyli identycznie. W wieku czterdziestu lat dowiedzieli się o sobie, poznali i byli zdumieni, że cały czas ukrywano przed nimi to, że są bliźniakami. W dwa tysiące drugim roku siedemdziesięcioletni bracia bliźniacy zginęli w odstępie godziny w dwóch wypadkach drogowych na tej samej autostradzie w północnej Finlandii. Przedstawiciele policji twierdzą, że od dawna nie było wypadków na tym odcinku drogi, więc zgłoszenie dwóch wypadków tego samego dnia z różnicą godzinową było już dla nich szokiem. A kiedy okazało się, że poszkodowani byli braćmi bliźniakami, policjanci nie potrafili wyjaśnić, co się stało, nic poza niesamowitym zbiegiem okoliczności.
Dziwna historia również miała miejsce u kolejnych dwóch bliźniaków. John i Arthur Mowford mieszkali ze swoimi rodzinami w odległości osiemdziesięciu mil od siebie. Wieczorem dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku obaj bracia poczuli silny ból w klatce piersiowej. Ich rodziny, które w tym momencie nie miały pojęcia, co się dzieje w rodzinie krewnych, niemal jednocześnie umieściły obu braci w różnych szpitalach. Mniej więcej w tym samym czasie obaj bracia zmarli na zawał serca. Jak w powieści Edgara Poe o losach pasażerów, którzy przeżyli katastrofę statku. Przez wiele dni płynęli po oceanie kruchą łodzią, aż głód zmusił ich do zabicia i zjedzenia jednego ze swoich towarzyszy, chłopca okrętowego imieniem Richard Parker. Kilka lat później, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku, na pełnym morzu odkryto łódź z trzema ocalałymi z wraku. Okazało się, że ocalały cztery osoby, ale po pewnym czasie głód zmusił dorosłych do zabicia i zjedzenia chłopca okrętowego. Jak myślicie? Jak miał na imię i nazwisko ten chłopiec? Oczywiście, Richard Parker. Żaden z ocalałych nie wiedział o historii Edgara Allana Poe. A może to nie zbieg okoliczności? Może Poe potrafił w przypływie jakiejś nieznanej energii pisać na papierze, a następnie przekładać to na rzeczywistość? Bardzo dziwna i zaskakująca historia opowiada o trzech próbach samobójczych i jednym mnichu. Znany dziewiętnastowieczny austriacki portrecista Joseph Aigner kilkakrotnie próbował popełnić samobójstwo. Gdy po raz pierwszy próbował się powiesić w wieku osiemnastu lat, nagle został zatrzymany przez nieznanego mu mnicha kapucyna, który pojawił się jakby znikąd. W wieku dwudziestu dwóch lat próbował ponownie popełnić samobójstwo i ponownie został uratowany przez tego samego tajemniczego mnicha. Osiem lat później artysta został skazany na szubienicę za działalność polityczną, ale szybka interwencja tego samego mnicha pomogła złagodzić wyrok. W wieku sześćdziesięciu ośmiu lat artysta ponownie chciał popełnić samobójstwo i wydaje się, że mu się udało, bowiem strzelił do siebie w świątyni z pistoletu. Na chórze znajdował się wówczas ten sam mnich, który śpiewał religijne pieśni. Mnich, którego nikt nie znał ani nie rozpoznał w tym rejonie. Niejasne pozostały również przyczyny tak pełnego szacunku stosunku mnicha kapucyna do austriackiego artysty. Kolejna historia miała miejsce w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku. Pokerzysta Robert Fallon został postrzelony i zabity przez przegrywającego przeciwnika, który twierdził, że jest oszustem i wygrał sześćset dolarów oszukując. Miejsce Fallona przy stole było zwolnione. Wygrana leżała obok siebie, a żaden z graczy nie chciał zająć pechowego miejsca. Gra jednak musiała być kontynuowana, a rywale po konsultacji wyszli z salonu na ulicę i wkrótce wrócili z przechodzącym obok młodym mężczyzną.
Nowicjusz usiadł przy stole i wręczono mu sześćset dolarów, wygraną Roberta, jako początkowy zakład. Policja, która przybyła na miejsce zbrodni, odkryła, że niedawni mordercy z pasją grali w pokera, a zwycięzcą został debiutant, któremu udało się zamienić owe sześćset dolarów ze swojego początkowego wkładu na wygraną w wysokości dwa tysiące dwieście dolarów. Po uporządkowaniu sytuacji i aresztowaniu głównych podejrzanych o zabójstwo Roberta Fallona, policja nakazała przekazać sześćset dolarów wygranych przez zmarłego jego najbliższej rodzinie, którą okazał się ten sam szczęśliwy młody gracz, który nie widział swojego ojca od ponad siedmiu lat. Niesamowity zbieg okoliczności. Kolejna historia związana jest z Markiem Twainem, który urodził się w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku, w dniu, w którym kometa Halleya przeleciała w pobliżu Ziemi. W dniu jej następnego pojawienia się w pobliżu orbity Ziemi, pisarz sam przewidział swoją śmierć w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku, pisząc: przyszedłem na ten świat z kometą Halleya, a w przyszłym roku zostawię go z nią. Następny dziwny zbieg okoliczności miał miejsce w Anglii w pewnym pociągu. Trzech Anglików jechało nim w jednym przedziale. W trakcie zaznajamiania się odkryto dziwny zbieg okoliczności. Nazwisko jednego z nich brzmiało Bingham, drugiego Powell, a trzeciego Bingham Powell. Żaden z nich nie był spokrewniony ze sobą. Fakt ten odnotowano w dziale ciekawostek w regionalnej prasie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku mieszkaniec Bermudów jadący na motorowerze został przypadkowo potrącony przez taksówkę i zmarł na miejscu. Dokładnie rok później jego brat zmarł w takich samych okolicznościach. Co można powiedzieć, jeśli czyjś brat ginie podczas jazdy na tym samym motorowerze, potrącony przez tą samą taksówkę i tego samego kierowcę, a nawet z tym samym pasażerem w kabinie? Pod koniec lat pięćdziesiątych George Brisson odbył podróż służbową do hotelu Brown w Kentucky. Po podpisaniu wszystkich niezbędnych dokumentów Brisson otrzymał klucz do pokoju trzysta siedem. Brisson od niechcenia zapytał recepcjonistę, czy jakaś korespondencja przyszła na jego nazwisko. Recepcjonista natychmiast wyjął i wręczył biznesmenowi list zaadresowany do George'a Brissona, który mieszka w pokoju trzysta siedem. Okazało się więc, że autor listu z góry wiedział, w którym pokoju Brisson będzie mieszkał. Zagadka została rozwiązana nieco później. List nie był adresowany do biznesmena, ale do poprzedniego gościa pokoju trzysta siedem i jego imiennika, George'a Brissona. Kolejna historia zapewne jest znana wśród widzów tajemitów. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku pisarz Morgan Robertson napisał powieść Otchłań. Opowiadał w książce o pierwszym i ostatnim rejsie transatlantyckiego liniowca Tytan.
Pomimo tego, że liniowiec był uważany za najbardziej niezawodny statek w historii ludzkości, zatonął w zderzeniu z górą lodową i zabrał ze sobą wiele istnień. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku, trzynaście lat później, transatlantycki liniowiec Titanic, uważany za najbardziej niezawodny statek w historii ludzkości, zatonął podczas swojej pierwszej i ostatniej podróży, uderzając w górę lodową w ciemności i zabierając ze sobą wiele istnień ludzkich. Powieść i życie zbiegły się nawet w drobiazgach. Według książki na Tytanie było trzy tysiące pasażerów, a na prawdziwym Titaniku dwa tysiące dwieście siedem. W książce było dwadzieścia cztery łodzie ratunkowe, a na Titaniku dwadzieścia. Następna dziwna historia miała miejsce w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Amerykańska pisarka Annie Parrish, która była wówczas na wakacjach w Paryżu, natknęła się na swoją ulubioną książkę dla dzieci Jack Frost and Other Stories w antykwariacie. Anna kupiła książeczkę i pokazała ją mężowi, mówiąc mu, jak bardzo ją kochała jako dziecko. Mąż wziął książeczkę od Ann, otworzył ją i na stronie tytułowej znalazł napis dwieście dziewięć H Ann Parrish, Weber Street, Colorado Springs. To była ta sama książka, która kiedyś należała do samej Anny, kiedy była małym dzieckiem. Czy to miał być jakiś znak? Jakie losy książki sprawiły, że akurat pojawiła się w tym samym czasie w Paryżu co Anna? Król Włoch Umberto pierwszy zatrzymał się kiedyś na lunch w małej restauracji w mieście Monza. Właściciel lokalu z szacunkiem przyjął rozkaz jego królewskiej mości i zaczął podawać do stołu. Spoglądając na właściciela restauracji, król nagle zdał sobie sprawę, że przed nim znajduje się jego identyczna kopia. Właściciel restauracji zarówno twarzą, jak i sylwetką, ruchami był identyczny jak majestat króla. Mężczyźni wdali się w rozmowę i odkryli inne niesamowite podobieństwa. Zarówno król, jak i właściciel restauracji urodzili się tego samego dnia i roku, czternastego marca tysiąc osiemset czterdziestego czwartego roku i urodzili się w tym samym mieście. Oboje są żonaci z kobietami o imieniu Margarita. Właściciel restauracji otworzył swój lokal w dniu koronacji Umberto pierwszego, ale zbiegi okoliczności na tym się nie skończyły. W tysiąc dziewięćsetnym roku król Umberto został poinformowany, że właściciel restauracji, którą król lubił odwiedzać, zginął w wypadku od wystrzału. Zanim król zdążył złożyć kondolencje, sam został zastrzelony przez anarchistę z tłumu otaczającego powóz. Nasz dzisiejszy film na temat zbiegów okoliczności zakończymy historią Ludwika szesnastego i jego niepomyślnym dniem.
Kiedy przyszły król Francji, Ludwik szesnasty, był jeszcze dzieckiem, osobisty astrolog ostrzegł go, że dwudziesty pierwszy dzień każdego miesiąca to jego pechowy dzień. Król był tak zszokowany tą przepowiednią, że dwudziestego pierwszego września nie zaplanował niczego ważnego. Jednak nie wszystko zależało od króla. dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku król i królowa zostali aresztowani podczas próby opuszczenia rewolucyjnej Francji. W tym samym roku, dwudziestego pierwszego września, Francja ogłosiła się republiką, a w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku, dwudziestego pierwszego stycznia, król Ludwik szesnasty został ścięty gilotyną. Cóż można powiedzieć o tych wszystkich zbiegach okoliczności? Zapewne to, że to tylko kropla w morzu, ale jednak nie da się oprzeć wrażeniu, że jakąś tajemniczą rolę w tym wszystkim odgrywa jakaś dziwna siła, która ma wpływ na życie ludzi, a już na pewno połączonych datą urodzin, imieniem, nazwiskiem, urodą, prawie identycznym otaczającym światem, to jakby przybliża te osoby i łączy je w jedną. Każde działanie na jedną z osób przechodzi wtedy na drugą. Tak to sobie tłumaczą różni badacze zjawiska. Może i tak jest w rzeczywistości, ale większość ludzi raczej woli spokojne życie z daleka od niesamowitych zbiegów okoliczności.